Michał, filmujesz mnie? Uwaga.
Witamy Państwa w padoku. Naszym kolejnym gościem jest właściciel koni Kamil Międzychowski. Witaj, Kamil.
Dobry panu, witaj.
Wczoraj biegał koń Son of Jameson, pokazał bardzo dobrą formę, mocno poprawił się, wygrał wyścig. Jakie wrażenia po tej gonitwie? Bo idzie dwa ciosem, jeszcze jesienią porządnie na tym roku?
No, dla mnie to była wielka niespodzianka. No i wielka mi mało powiedziane, bo taki największy to mierzyłem temu konia wygrać kryterium. Ogromna niespodzianka. Wielka zasługa trenera za zabranie
Między innymi dzisiaj pobiegnie Sokorandia w nagrodzie Rzeki to jedna z najlepszych klaczy, jakie w ostatnich latach polskie widzieliście. Wygrała nagrodę Cardei. Czemu też o niej, bo oczekiwania po tym zwycięstwie właśnie w Cardei były dużo większe.
Dzień dobry. Dobry.
Później zawiodła w Porcie, w tym roku na wiosnę nieźle wiosennej, ale później chyba nie było tak jak tej gonitwy.
Ja uważam, że klacz ma bardzo duże możliwości. To tyle, że no jest za to chodź do do około do każdy każdy do toru, przygotowanie do trzeba przygotowanie. Strasznie na jeśli chodzi o klacz jest wspaniale, tą Karolinę Kamińska pojedzie dzisiaj więc no, uważam, że to jest bardzo elastyczne.
Dżokej Kamil Przewozki, Al Mamounia, a nie, ona jest drugim koniem, który wygrała biegu oprócz Mrocznego, ale biegała również w wyścigach pierwszej grupy, a nawet poza grupami, gdzie zajmowała łatwe miejsca. Można powiedzieć, że ta klacz zalicza się do czołowej, do czołówki, szerokiej czołówki rocznika koni trzyletnich. Ostatnio w nagrodzie Rothmans Trainers Cup zajęła miejsce trzecie, a walczyła tam o zwycięstwo. Trochę pechowy występ. Czwórką Legende Queen, klacz urodzona we Francji, trenowana przez Macieja Kacprzyka, pojedzie dżokej Sanjar Abajew, waga pięćdziesiąt sześć kilogramów. Klacz w drugiej grupie trafiała na lepszych rywali, ale ostatnio też grała bardzo łatwo gonitwę, jednak tak przeciętnie obsadzoną. Siódemka H M Al Fayza. Kolejny koń urodzony we Francji, trenowany we Wrocławiu przez Justynę Dunajską.
Doskonale tam zbliża się Alzakira do tych prowadzących koni. No i rozpoczyna się finisz przy kanacie. Bardzo ładnie przeszła Al Mamounia, ale ciągle jeszcze prowadzi Legende du Pouy. Teraz kapitalnie rzucił się Alzakira i z ostatniej pozycji finiszuje również bardzo dobrze Love Me de la Cere. Ale tam także Largo Winch zaatakował przy kanacie i on prowadzi. Largo Winch atakowany jest przez Love Me de la Cere. Love Me de la Cere na pierwszej pozycji. Largo Winch jednak się nie poddaje i cały czas walczy o zwycięstwo. Do celownika jeszcze pięćdziesiąt metrów. Love Me de la Cere, Largo Winch tuż na trzeciej pozycji. Al Mamounia czwarty kończy Alzakira, a ostatni będzie Mroczny.
Wygrał Love Me de la Cere. Zaraz będziemy mieli okazję porozmawiać z, z jeźdźcem tego zwycięskiego konia. Przypomnijmy, że w ostatniej chwili szansę dosiadu i ścigania się na tym wyśmienitym ogierze dostał Erbol Zamudin. Erbol, gratuluję Ci wygranej. To był wspaniały wyścig. Tam było sporo walki na prostej finiszowej. No bo świetnie dysponowany Largo Winch stawiał twarde warunki, no jednak Love Me de la Cere pokonał go w końcówce. Powiedz, czy miałeś wystarczająco dużo czasu, żeby się zapoznać z tym koniem, no bo ten dosiad dostałeś dopiero dzisiaj.
Dziękuję bardzo. Tak, to dopiero dzisiaj dostałem. Faworyt miałem. Swoje szanse nie puściłem. Dziękuję dla trenera Laskowskiego i wszystkich właścicieli gratuluję jeszcze raz.
Gratuluję Ci wyśmienitej jazdy. Idź już na podium, na dekorację. To ja tylko przypomnę, że Erbol rzeczywiście miał mało czasu, dopiero dzisiaj się dowiedział o tej jeździe. No i znakomicie wykonał dyspozycję trenera, fantastycznie się spisał, poprowadził Love Me de la Cere do zwycięstwa. Przypomnijmy, trenerem tego ogiera Love Me de la Cere jest Andrzej Laskowski.
Nie umią na Almamunie jeździć.
Nie, on za tym, za tym przypuszczem, kurwa, no, tak siedział tam,
Nie
I tam,
I do przodu i po prostu. Już a tu te? Dobra, dobra.
Taka okazja.
No nie?
A w jego stronę zachwycone patrzą oczy tak. Nikodem, Nikodem, ty masz filmową urodę, ty masz dystykli, seksapil i sportowy styl. Nikodem, Nikodem, nie równaj nawet się z wodą, przy tobie wody i gosyl też są byle kim. To jest taki autentyczny, kto ma taki wzrok. To jest taki fotogeniczny, nie do wiary wprost. Nikodem, Nikodem, ty masz filmową urodę, karierę zrobić ty możesz też, jeśli tylko chcesz. Więc to film autentyczny, a to taki dar. Czy ja jestem fotogeniczny, ja bym wiedzieć chciał. Nim tydzień minie, na rycinie dał siebie sam. A tuż pod spodem pan Nikodem to przeczytał tam. Nikodem, Nikodem, ty masz...
Proszę Państwa, wypłaty gonitwy pierwszej z toru W S M, siódemka zwyczajnie osiem osiemdziesiąt, dwójka, kolejność koni siedem jedenaście, sto siedemdziesiąt cztery.
Trzy koperty dostał naraz do filmowych firm. Żeby kręcić mogli zaraz dał tysiączków pięć. Lecz coś się zwlekło, a on czeka jak kilka lat. Dziś pan Nikodem głaszcząc brodę wnuczkom śpiewa lat. Nikodem, Nikodem, ty masz filmową urodę, ty masz dystykcję, seksapil i sportowy styl. Nikodem, Nikodem, nie równaj nawet się z wodą, przy tobie wody i
Tak, a druga jest Piatkowska, chyba jeszcze od lat pan
To jest taki fotogeniczny, nie do wiary prosty. Nikodem, Nikodem, ty masz filmową urodę,
Largo Winch. Koń trzeci numer jeden Al Mamounia. Koń czwarty numer pięć Alzakira. Koń piąty numer cztery Legende du Pouy. Koń szósty numer siedem H M Al Fayza. I koń siódmy numer trzy Mroczny. Styl zwycięstwa po walce. Odległości trzy czwarte, siedem, trzy, siedem daleko.
Czas gonitwy dwie minuty osiemnaście i dwie dziesiąte sekundy. Ćwiartki trzydzieści cztery i pół, trzydzieści cztery i pół, trzydzieści sześć i trzy, trzydzieści dwie i dziewięć dziesiątych sekundy.
Gratuluję. I zapraszam a wrócimy do
I zapraszamy Państwa w okolice padoku. Dekoracja zwycięzcy gonitwy o nagrodę Koheilana pierwszego. Gonitwę wygrał Ogier urodzony we Francji, Love Me de la Cere. Koń jest trenowany przez Andrzeja Laskowskiego, jest własności Mustafy Teka, a konia dosiadał w gonitwie praktykant dżokejski Erbol Zamudin. Serdecznie gratulujemy wszystkim zwycięzcom, których dekoruje pan Paweł Włocłowski, prezes Polskiego Klubu Wyścigów Konnych.
Brawo. I zapraszam do zdjęcia.
Idziemy, fotkę zrobimy szybko. No właśnie, daj mi trochę trawy, to troszkę zjeść.
Nie, najpierw foto.
Urodził się, urodził się.
I o rundę, i o rundę poproszę.
Chodź, jeszcze w koło. On jedzie pewnie.
Jeden. Ale to
Leć, dobra, już jedzie.
O. Lakierzy?
I wypłaty gonitwy trzeciej, szóstka zwyczajnie dziesięć siedemdziesiąt, porządek dwa sześć sześć dwa piętnaście dziesięć, trójka siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt i trypla dziewięćdziesiąt osiem złotych sześćdziesiąt.